Siemanko, siemanko, witam was w czwartym filmie z amerykańskiego sezonu. Aktualnie znajdujemy się w Kalifornii, czyli w sumie tam, gdzie się skończył ostatni filmik. Natomiast troszeczkę dalej, bo jesteśmy na przedmieściach LA, a dokładnie chodzimy sobie po Chinatown. Dzisiaj czeka was wspólna wycieczka razem z nami po LA. Zapraszam. Yo, yo, yo!
Cambió de cinta solo porque van. No importa ni siquiera.
Okay.
Właśnie w tej knajpce jedliśmy śniadanie, łobiot. Bardzo pyszka. Oczywiście drogo jak to w Stanach. 3 przystawki i 2 dania główne, 70 dolców. Więc drogo. Dobra, przechodzimy jeszcze przez Chinatown i jedziemy dalej na górę, gdzie jest obserwatorium. A później zwiedzanko miasta.
I don't wanna miss you. I wanted to know that you'd understand that I
No i mykamy na wzgórze z obserwatorium. Podobno piękny widoczek się tam roztacza na całe LA. Zobaczymy, czy to prawda. Cały ten park, po którym teraz aktualnie chodzimy, nazywa się Griffith Park.
more. I'm not gonna kiss you any more times. We're just human, don't forget you owe me for reminding you you're blind. The ocean blooms over your shoulders. Well, I'm just tossing by the wayside. There's a secret to your majesty.
No, tam jest obserwatorium, a tam jest napis Hollywood.
See you care more. I'm not gonna kiss you any more times. Experience your life and the way you like. But just human, don't forget you owe me for reminding you you'll die. I am lost and who are we? Society built to see the atom bombs and families.
You want us to come close?
Tutaj chyba mamy najlepszy widok na Los Angeles z góry. Postaram się tu jeszcze dronem polatać. Jak się coś uda, to pewnie zobaczycie. Już muszę zdementować plotki o tym, że jakoby Los Angeles to było najbardziej przereklamowane miasto świata, bo sam ten park, Griffith Park, był po prostu piękny. No i udało się też polatać dronem, więc pewnie już to widzieliście. Mi się bardzo podobało, więc już na pewno powiem, że jedna miejscóweczka w LA jest fajna, no i Chinatown też spoko, dobre jedzenie. No a teraz idziemy na Aleję Gwiazd tak zwaną, czyli Hollywood Boulevard. To jest to! Dobra, na razie nikogo nie znamy. Czekamy, aż będzie Boguś Linda. Teraz jesteśmy w Muzeum Hopów. Tak się nazywa, Misia?
Tak.
Hopy.
To jest za darmo ładnie.
No.
Bardzo fajne. Ej, super to jest, nie? No sklep, sklep. To może Elza albo Anna Zuzia. Chyba se jednego popa kupię, bo są genialne. Może nie z Harry'ego, bo nie jestem fanem. Ale poszukamy zaraz jakiegoś Marvela. Dobre, dobre. Dobra. Bierzemy Tyrona Lannistera i Obi-Wan Kenobi. No i deptamy te biedne gwiazdy na tej alei. Pan zbierał na ciastko i panie do towarzystwa. Fajnie. Gdzie patrz pod ciebie? Tu nieżyjąca już niestety legenda Kobe Bryant. Legenda oczywiście Los Angeles Lakers. Tutaj żyjąca legenda.
Na razie mu nie pyka, ale może w przyszłości. A tu jest Magic Johnson. Polecam film bardzo o Lakersów z tamtych czasów, kiedy Magic Johnson wchodził do NBA z draftu, chyba jako jedynka, zaraz po Larrym Birdzie i zdobył mistrzostwo w swoim debiucie i MVP. No, taki to był gościu. Yo.
Dobra, weź ich nie nagrywaj.
Przerypane, tam masz kurde Hollywood, Fabrykę Marzeń, Beverly Hills, a tutaj kurde mieszkają
No, kurde. Tylko że się odbija mój iPhone.
No i poznaliśmy już trzy oblicza Los Angeles. Pierwsze świetne, czyli ten Griffith Park. Drugie słabe, czyli ta Aleja Gwiazd, gdzie jest dużo śmieci, syfu, kiczu, no i wszelakich pamiątek. No spoko, do zaliczenia i tyle, ale bez szału. No i trzecie, czyli plaża nad Pacyfikiem. Bardzo piękna, piaszczysta, fajna. No, trochę zimno, ale pięknie. Mnóstwo ludzi biega, jeździ na rowerkach. No dzieje się ogólnie, ogólnie się dzieje i jest mega fajnie.
Jak potem wrócimy?
Zresztą zobaczcie sami, jak to fajnie wygląda z góry. Akurat trafiliśmy na zachód słońca. No, jest pięknie, jest beautiful.
Drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Oh, my walls are falling when I fell for you.
From my heart I'm calling, hear me say, I do. Your eyes are like oceans, wave after wave, you are pulling me in. My true love and devotion. I'll spend eternity and only begin to see our love forever.